Szanowni drodzy weterani Powstania Warszawskiego, szanowne, drogie, szczególnie naszemu sercu weteranki batalionu „Kiliński”, drodzy weterani akowcy, weterani wszelkich walk i działań na rzecz <clears throat> niepodległości Rzeczypospolitej, działacze opozycji antykomunistycznej, drodzy ci wszyscy, którzy przechowujecie pamięć o Powstaniu Warszawskim, o działaniach batalionu „Kiliński” i innych formacji Armii Krajowej, drodzy wszyscy Państwo zgromadzeni w tym miejscu, którzy macie na sercu to wszystko, co działo się w naszej pięknej dziś Warszawie 80 lat temu. Stając przed Wami, czuję się zawsze nieco niezręcznie, bo to właściwie Wy powinniście tutaj mówić. Mikrofon powinien przede wszystkim być w Waszych rękach. Was przede wszystkim powinniśmy dzisiaj wsłuchiwać się w to, co mówicie. Wy macie nam przede wszystkim coś ważnego do powiedzenia. Część tego opowiadacie nam wprost. Są to opowieści konkretne, opowieści krzepiące, takie chociażby jak te związane z rocznicą dnia dzisiejszego, z historią zdobycia tego budynku, który, jak pewnie wiecie, a może i nie wiecie, szczególnie mówię tutaj do osób młodszych, szczycił się w pewnym momencie mianem najnowocześniejszego budynku w tej części Europy. Kiedy go zbudowano w pierwszych latach XX wieku, był to budynek najwyższy i budynek o najbardziej zaawansowanej technologii budowy. Ale drugą część prawdy opowiadacie nam pomiędzy wierszami i od naszej umiejętności słuchania bardzo dużo zależy. Zależy to, czy pamięć Przetrwa? Jak długo i jaka to będzie pamięć? Co my z tego wszystkiego, z tej lekcji, która wydarzyła się tutaj 80 lat temu, co my z tej lekcji sobie zapamiętamy? A jest to ważne dlatego, że moje pokolenie i te młodsze pokolenia powinny was dobrze słuchać, ponieważ to my i to młodsze pokolenie dzierży dziś ster rządów w Polsce. I od naszych działań, i od tych pokoleń młodszych zależy w bardzo dużej mierze los Polski.
Prosimy delegację o ustawienie się za swoimi wieńcami.
Wtedy przybyli nocni desanci, na miasto spadła nie jedna paka. Już są granaty i rozpylacze, i Szkoty bledną, jak widzą aka. Już są granaty i rozpylacze, i Szkoty bledną, jak widzą aka. A tam na Pradze ruskie stojali i stała cała ich wata. Ruskim sposobem nas wydymali, taka już rola chłopaków z AK. Ruskim sposobem nas wydymali, taka już rola chłopaków z AK.
Też jakby była sala konferencyjna, to trzeba by tam było wydzielić taki kącik, że tak powiem, taki wiesz, na bufetowy. Mówię, chyba przyjedzie jakiś catering czy cokolwiek, żeby było możliwość to coś tam cokolwiek postawić, nie?
By stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj.
Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę, Warszawo, Warszawo ma. Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę, Warszawo, Warszawo ma. Się głód i nędza i głód, i gorsza od głodu, od głodu tęsknota, Warszawo ma. Warszawo ma, masz wokół mej łza, bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro, Warszawo ma.
Pułku Ułanów, zniósł napotkane we mgle niemieckie ubezpieczenie i ruszył na Krasnobród. Ułani zdążyli dopaść opłotków i wsparci przez baterię konnej artylerii przerwali linie niemieckie.
Zaskoczeni ich atakiem Niemcy rozpoczęli bezwładny odwrót. Widząc to, dowódca pierwszego szwadronu porucznik Gerlecki rozwinął swoich ułanów w linię harcowników i w szyku konnym ruszył na nieprzyjaciela, rozpraszając uciekających piechurów niemieckich. Cwalujący na czele ułanów porucznik Gerlecki obejrzał się za siebie i widząc podbiegający z pomocą drugi szwadron, poprowadził swoich żołnierzy wprost na formujących się pod klasztorem niemieckich kawalerzystów. Zamigotały wzniesione w górę szable i ciężka bryła konnicy w mundurach Feldgrau potoczyła się ku nim, nabierając rozpędu. Zagrały trąbki ułańskie i rozległ się krzyk hurra. Dwie ławy kawalerii leciały na siebie. Jeszcze sekunda, jeszcze pół sekundy. Wreszcie wpadli na siebie i ogłuszający łoskot poniósł się przez pole. Rozpędzone konie wpadły na siebie, zderzały się bokami, stawały dęba i przewracały się na grzbiety, przygniatając jeźdźców, którzy nie zdążyli wyrzucić nóg ze strzemion.
Nie złamie wolnych żadna klęska, nie stworzy śmiały żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Po Wiśle Wola i Mokotów, ulica każda, każdy rok. Gdy padnie pierwszy strzał, bądź gotów, jak w ręku Boga złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.